Dużą, przestronną, z łazienką. Klasycznie powtarzamy motywy, które mieliśmy w salonie, czyli grafitowy, ale akurat tu narzuta na tym łóżku ma taką poświatę bardziej oliwkową, nawet wchodzącą delikatnie w brąz. Ściany białe, zwisające dwie lampy po jednej stronie. Popatrzcie też, że mamy dwa różne stoliki. Jeden jest czarny, drugi jest biały. A tutaj mamy łazienkę. Duża, przestronna. Myślę, że ma z około piętnaście, może dwadzieścia metrów kwadratowych. Najbardziej zastanawiające w takiej dużej łazience jest to, dlaczego mamy tak maleńką wannę. Tutaj aż prosi się o taką ogromną wannę, na przykład z jacuzzi. Ale widocznie właściciele nie chcieli takiej. Co tutaj mamy jeszcze bardzo ciekawego, to na pewno ten kultowy stołeczek, klasyk współczesnego polskiego designu. Stołek autorstwa Oskara Zięty. Stołeczek może nie jest wygodny, ale za to bardzo ładny, więc szybki make-up i do pracy. Ha! I mamy. Proste. Wykuty w węglu szyb górniczy. Tak wygląda ta kabina prysznicowa. Jest czarna jak węgiel, ale przecież my jesteśmy na Śląsku, więc te motywy powinny być w tym domu zachowane. I są. To, co uwielbiam w tych nowoczesnych domach, to to, że zazwyczaj przy głównej sypialni jest piękny, prywatny taras z widokiem na ogród.